Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo. Dzisiaj chciałem wam przedstawić bardzo ciekawą aplikację na komputer, ponieważ dostałem po ostatnich filmikach kilka pytań. Jak to jest, że mi się obraz z kamery zmienił? Dokładnie mówiąc, na priv gadałem z kilkoma osobami i tłumaczyłem, że korzystam po prostu z mojego telefonu, dokładnie mówiąc z tego tutaj, ładnego Redmi. To jest Pro trzynaście z plusikiem takim ładnym, kupiłem ostatnio. Ze względu na właśnie lepszy aparat, żeby wam tutaj robić lepsze filmiki, te sprawy. Na przykład ostatniego shorta z tego, co pokazywałem tutaj, tego ładnego Red Deada, co zawiera, możecie zobaczyć, że obraz jest żyleta po prostu. Oraz dodatkowo na ostatnim live'ie na przykład z V R-a i filmiku, jak tam tłumaczę podstawy V R, też korzystałem z tej kamery z telefonu. Ale jak to robię? I tutaj wam już właśnie to wytłumaczę. Ja zmniejszę tylko obraz tego stopnia. A, nie ta kamera. Zmniejszę obraz z drugiej kamery. Tutaj, dobrze. Myślę, że taki będzie ok. Tu wpierdzielimy taki, żeby nie zasłaniało. No więc y, tutaj, jak widzicie, y, jest strona włączona. Y, jest taka strona irun kropka com. Z niej pobiera się taki program y, webcam, co nie? Y, to jest program, y, który się instaluje i na komputer, i na telefon. Y, na telefon potrzebujecie troszeczkę jakby inną wersję. Na telefon instalujecie takie coś z takim dzyndzelkiem, czyli biała kamerka na niebieskim tle. Nazywa się dosłownie tutaj, jak widzicie, Irun Webcam. Po prostu w Play Store wchodzicie czy w jabłko i wpisujecie Irun Webcam i pobieracie coś takiego, czyli taka kamerka na niebieskim tle. Tutaj, jak widzicie, teraz jest obraz, ale wiadomo, nie z telefonu, bo go trzymam w ręce, co nie? Więc jak to wygląda? Zrobię wam tu jeszcze porównanko. Mianowicie na komputerze po zainstalowaniu tego programu, ja korzystam z Windowsa dziesięć, macie taką ikonkę, ona tak wygląda. I tutaj wygląda to wam tak programik o tak. Ja tu jeszcze wejdę sobie na drugi ekran, zrobimy sobie takie małe porównanie. Co muszę zrobić w ogóle, żeby mieć tu obraz na tym z mojego telefonu? No więc yy, muszą być spełnione dwa proste, nawet, no wiadomo, kamerę to wiadomo, że telefon musi mieć, ale za to wymaganie nie ma sensu wspominać, to mówię takie porównanko. Yy, musicie mieć, wiadomo, telefon z aparatem, to jest pierwszy wymóg, yy, a takie dwa podstawowe wymogi: telefon musi być zalogowany do tej samej sieci, yy, co wasz komputer, czyli na przykład komputer mam teraz podpięty tutaj routerem, yy, do routera i do tego routera też się podpinam przez Wi-Fi właśnie tym telefonem. No i musi mieć zainstalowany program, czyli dokładnie mówiąc Iruni Webcam, ikonka taka jak tutaj widzicie, co nie? No i muszę go włączyć na telefonie. No to teraz włączam go na telefonie dla porównania z lewej, żebyście zobaczyli. Dobra, on mi się tu już łączy. O, widzicie, połączył się. Zamykam. Widzicie, jestem piękny jak pięć złotych.
Jak widzicie, jest obraz z kamery. Ja mam Redmi trzynaście Pro Plusika, tu mam taki specjalny uchwyt. Tak. Kurwa, nie spadaj, nie spadaj! Umieścić dziadygę. Jest, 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 jest. Normalnie go tam wsadzam bez etui. Jak widzicie, jest porównanko, możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda w praktyce. Jest lekkie opóźnienie, ale obraz no musicie przyznać, jest żyleta. Tutaj z tej strony macie Elgato, czyli to moją kamerę taką podstawową, a tu macie iRoom. Jak widzicie, Redmi korzystam takiego telefoniku, jak wam pokazałem, obraz jest ok, wyro. No, no pościelę może następnym razem tak porządnie. Powiedzcie mi, ile z was osób jest w stanie przeczytać, co tu jest napisane, wam to powiększę. Walka, picie, chędożenie, a tam już jest nie zaznaczone za bardzo, bo jest... A, kurwa, to. Walka, picie, chędożenie, być Wiedźminem to marzenie. Tyle wam powiem <laughs> w tej kwestii. Dobra, a tak, żeby bez zrobienia sobie jajec, no to potrzebujecie, wiadomo, telefon z aparatem. Ja tu zainwestowałem w taki ekstrakt, słyszeliście właśnie, po to, żeby wam robić lepsze streamy, lepsze shorty i tak dalej. Ogólnie, żeby mieć ładniejszy obraz, jak widzicie. Plus na przykład jak będę jeździł na eventy, czy te inne imprezy, jak Pyrkon P G A i coś mniejszego, w ogóle w ten weekend się szykuje taka impreza, taka mniejsza, kameralna, może coś tam nagram, wrzucę, jakieś zdjęcia czy coś. Potrzebujecie tego Iruna, pobieracie Irun na tutaj ze strony, pod własny system operacyjny, na telefon wchodzicie do Play Store'a albo jabłka i tam pobieracie Irun Webcam z tą ikonką jak tutaj. No i warunki, ta sama sieć, yy, musi być telefon, komputer, czyli komputer, nieważne czy kablem do routera jest podpięty, czy Wi-Fi do tej samej. I wiadomo, kablem nie podpinie, nie podepniecie do routera telefonu, tylko Wi-Fi i tej samej sieci. No i wiadomo, musicie mieć włączony naraz ten program tutaj, co nie? <clears throat> Plus yy, ten sam program, czyli iRoom Webcam na waszym telefonie z taką ikonką. Plusy tego są jeszcze takie, że poza tym, że ja na przykład mogę tu wam pokazywać z tego, no to program jest na tyle wygodny, że komputer widzi w wyborze kamer po prostu tego Iruna i możecie go używać w Skype'ie, możecie na WhatsAppie używać, yy, możecie używać po prostu, a teraz coś na WhatsAppie w komputerze, nie telefonie, żeby nie było, nie domówię. Możecie na Discordzie go używać, na O B S-ie, po prostu wybieracie, po prostu włączacie tego Iruna, nawet jak nie chcecie tutaj mieć tej ikony, czy tego tutaj, no zaśmiecało, pomniejszacie sobie, tak, działa tutaj w tle, jak widzicie. <coughs> No i wybieracie jako kamerę i korzystacie jak ze zwykłej kamery. To jest bardzo wygodne. Polecam, można przycebulić, myślę, że to prosty tutorial. No, to w sumie na tyle. Na razie. Hej, hej!